Cześć, witam was w kolejnym poradniku z serii Minecraft Mody. W tym krótkim filmiku chciałem wam pokazać bardzo ciekawą modyfikację, a mianowicie, jeżeli męczyło was zawsze umieranie przy budowie wielkich jakichś budowli, konstrukcji, budujecie mając pół serduszka i niechcący spadacie, o, na przykład tak jak teraz ja, spadacie z wysokości i mieliście przy sobie pełne EQ i na pewno mieliście daleko resp i na pewno męczyło was, że takie rzeczy wypadają, musimy po nie się wrócić, możemy je stracić, mogą wpaść do lawy i tak dalej. Ta modyfikacja jest dla was. Ta modyfikacja dodaje do naszej gry skrzynie, które nazywają się Save Checkpointy. Mianowicie robi się ze złota. Robimy je w taki sposób. Tak wychodzi jedna skrzynia. Takie skrzynie możemy ustawiać i teraz najwięcej może być podwójna. Jeżeli zrobimy skrzynię następną, a mianowicie o co chodzi? Jeżeli mamy pełne EQ i na przykład mamy taką jedną skrzynię tylko, bez tej, mamy tylko taką jedną i giniemy, mając pełne EQ, to wszystko, co mieliśmy w tym EQ, przeniesie się tu. Ale jeżeli na przykład zaczniemy respa i na przykład będziemy mieli jeszcze jakieś itemy w EQ, na przykład zaczynając na przykład ziemię zbierając albo kwiatki i jeszcze raz zginiemy, to już te itemy nie zmieszczą się tutaj. Mając taką skrzynię, zmieszczą się do niej wszystko, co będziecie mieli. Więc spokojnie, ta modyfikacja nie jest aż taka zła. Save Checkpoint działa na zasadzie takiej, że to, co mamy w EQ naszym, jak zginiemy, pojawia się w tej skrzyni, a mianowicie jak to działa. Przygotowałem tutaj sobie parę różnych rzeczy, które bym miał. Na przykład mam te rzeczy, idę, idę i na przykład niechcący wpadam w lawę. No to palę się oczywiście. Ginę. No i teraz pojawiam się w punkcie respa. Pojawiam się w punkcie respa, no i teraz mam problem, bo pewnie się martwię, na przykład miałem kilof z diamentu. O nie, mój kilof wpadł mi do lawy, już go nie wydobędę. Ale to nie jest nasz problem, bo mamy skrzynię i ta skrzynia, kiedy na nią klikniemy, nasze itemki są w tej skrzyni. No i to jest bardzo ciekawa modyfikacja, na przykład mając jedno serduszko życia, budując jakąś wielką budowlę, punkt widokowy czy cokolwiek, spadniemy z niego, tak jak na przykład teraz jesteśmy na jakimś punkcie widokowym i spadamy. Nic się nie giniemy, wszystko jest... Znaczy giniemy, a jak zginiemy, to się pojawia w tej złotej skrzyni. No. Więc pamiętajcie, że jeżeli zrobicie kilka takich złotych skrzyń, no to zawsze będzie tylko jedna ważna, te resztę będzie nieważna. Ona się cała zapełni, no to już tamte pozostałe, na przykład macie tutaj dwie, macie tutaj całą skrzynię i teraz zrobicie sobie tutaj drugą i ta będzie pełna, umrzecie, to już ta już nie będzie pełna, co tu będzie. Ona nie będzie działać. No. Trzymajcie się, cześć, komentujcie, oceniajcie. Siemka.